Hola, ¿qué tal? Witajcie w kolejnym nagraniu. Celowo nie używam słowa lekcja, ponieważ tym razem nie będziemy się uczyć typowo gramatyki hiszpańskiej czy nowego słownictwa. Raczej chciałabym w tym nagraniu poruszyć pewien temat, ponieważ wiele osób zadaje mi pewne pytanie w wiadomościach prywatnych, na Facebooku, na Instagramie, bo tam wszędzie oczywiście jestem. Także gdzieś tam w komentarzach pod filmami na YouTubie to pytanie się przewija, więc chciałabym dzisiaj pokazać Wam moją perspektywę na to, jak w ogóle zacząć uczyć się hiszpańskiego. Wiem, że wiele osób tutaj na kanale, które mnie śledzi, gdzieś dopiero zaczyna tą swoją przygodę i często te osoby są zdezorientowane trochę, bo jest wiele materiałów, z których można korzystać i ciężko samemu coś wybrać, dlatego chciałabym Wam dzisiaj trochę doradzić i pokazać po prostu różne możliwości. Pamiętajcie, że w tym wideo będę przedstawiać perspektywę zarówno osoby, która kiedyś zaczynała uczyć się hiszpańskiego tak jak Wy i która też jest lektorką z kilkuletnim doświadczeniem. Mam to szczęście, że mogę obserwować bardzo, bardzo dużo osób, które zaczynają się uczyć. No dobrze, ale już wracając do odpowiedzi na to pytanie, jak zacząć uczyć się hiszpańskiego, to pierwsza myśl, jaka przychodzi mi do głowy w tej kwestii, to to, żeby wybrać sposób, który będzie nam odpowiadał. To są bardzo, bardzo indywidualne kwestie, każdy z nas ma jakieś inne preferencje, bo to chodzi też o to, żeby ta nauka, cały ten proces był też dla nas przyjemnością, bo jeżeli zrobimy sobie z uczenia się hiszpańskiego swoje małe hobby, to nasze nastawienie też będzie zupełnie, zupełnie inne w trakcie całego procesu nauki. Obecnie możemy wybrać między dwiema drogami. Możemy wybrać między nauką samodzielną, czyli w oparciu o materiały, które na przykład znajdziemy sobie w internecie, a nauką z lektorem. Mogą to być zajęcia grupowe, online, ale generalnie możemy też zdecydować się na taką opcję, że będziemy mieć tego swojego przewodnika po hiszpańskim już od samego początku. To jest kwestia bardzo indywidualna, ale mogę Wam powiedzieć z mojego takiego doświadczenia nauczycielskiego, że bardzo ważną kwestią jest to, że jeżeli zdecydujemy się na zajęcia z lektorem, jakie by one nie były, to bardzo, bardzo ważną rzeczą jest to, żeby nie oddawać całkowitej odpowiedzialności za nasze postępy nauczycielowi, bo to jest taka pułapka. E, powiedzmy, mamy taką sytuację, że ktoś bardzo, bardzo chce się uczyć języka hiszpańskiego, jest zupełnie na takim początkującym poziomie, zna kilka słów, idzie do nauczyciela i oczekuje, że ten nauczyciel go nauczy.
A to tak nie do końca jest, bo nauczyciel może być jedynie naszym takim przewodnikiem. On może nam pokazać kierunek, w którym należy zmierzać, ale niekoniecznie będzie odpowiedzialny w stu procentach za to, czy my tam będziemy iść w tym kierunku, w który on nam wyznaczy. Ponieważ jeżeli na przykład mamy raz w tygodniu lekcję, nawet indywidualną, to i tak największą rolę gra to, czy my się uczymy pomiędzy lekcjami. I to jest bardzo ważne. Więc drugim takim nurtem, o którym ja już wspomniałam, jest właśnie ta nauka taka samodzielna. Czyli możemy zdecydować, że na razie nie będziemy po prostu wybierać nauki z lektorem, czy nie będziemy szli na kurs grupowy, tylko na początku tej drogi będąc, postaramy się opierać na tym, co na przykład znajdziemy w internecie. I kompletnie mnie nie dziwi, że właśnie zadajecie mi to pytanie, od czego zacząć, bo tych materiałów jest wręcz nadmiar w internecie. Jest pełno stron, na których można znaleźć jakieś ćwiczenia, tutaj jest jakaś teoria wytłumaczona, tylko to wszystko jest trochę takie przypadkowe. I ja między innymi dlatego tutaj zaczęłam te lekcje na YouTubie nagrywać, bo chciałam, żeby po prostu wszyscy, którzy chcą w ogóle zacząć przygodę z hiszpańskim, mieli swoje takie jedno miejsce, w którym te podstawy będą takie poukładane. Dlatego jeżeli jeszcze nie wiecie, od czego zacząć, to ja Wam serdecznie polecam tutaj u mnie na kanale dwie playlisty. Jedna to jest hiszpańska wymowa, a druga to jest hiszpański dla początkujących. I to są materiały, które ja Wam mogę serdecznie w stu procentach polecić, bo sama je przygotowałam i wiem, co tam jest. Można sobie w ten sposób zbadać, czy nam ta nauka samodzielna w ogóle odpowiada. I ja, mimo że też jestem lektorką hiszpańskiego, mimo wszystko polecam tę drogę taką samodzielną, e, przez podstawy hiszpańskiego. Dlaczego? Bo z doświadczenia, które mam, mogę Wam powiedzieć, że osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt nawet procent materiału, który ja realizowałam z uczniami na lekcjach, oni mogliby spokojnie przerobić samodzielnie w domu, kiedy by tylko chcieli, bez takiej presji, że tutaj nauczyciel siedzi i go teraz będzie kontrolował. Warunek jest taki, żeby korzystać z tych właściwych materiałów, bo już o tym wspominałam, że cierpimy na ten nadmiar, powiedzmy, tego wszystkiego. Dlatego właśnie ja stworzyłam taki kurs do nauki zupełnie od podstaw, do nauki samodzielnej i tam pojawiają się takie wideolekcje Nie są takie jak tutaj u mnie na YouTubie, są dużo bardziej, bardziej rozbudowane i tam są też ćwiczenia, prawie dwieście w obu częściach, także zależało mi po prostu nad tym, żeby też każdy miał szansę praktykować to, czego uczy się na takiej lekcji wideo, tak? Czyli żeby to nie było tylko odsłuchanie lekcji, tylko e, też praca. I ten kurs ma tę zaletę, że mm, kupując go wiecie, kto go przygotował. To nie jest tak, że ktoś mi go zrobił i ja go tylko Wam udostępniam, tylko to jest naprawdę taka praca, jaką ja wykonałabym w momencie, kiedy ktoś przychodzi do mnie na kurs od zera i chce się uczyć hiszpańskiego. I teraz jeszcze pytanie, na co zwracać uwagę? Z jakichkolwiek materiałów byście nie korzystali, czy to będą te, te przypadkowe z internetu, czy z kursu, czy z mojego kursu, jakiegokolwiek, to pamiętajcie, że nie ma jednej idealnej metody, która doprowadziłaby nas do sukcesu językowego. Moim zdaniem e, musimy zdecydować się na taką hybrydę. E, jeżeli ktoś zaczyna naukę hiszpańskiego, mm, to ja stawiałabym tutaj mm, właśnie na tą hybrydę, na to mieszanie metod, ale ze wskazaniem przede wszystkim na słownictwo i w drugiej kolejności na słuchanie. To są takie dwie najważniejsze rzeczy, od których trzeba zacząć. Później gramatyka, bo mimo że wiele osób sceptycznie do niej podchodzi, to ja uważam, że trochę gramatyki musi być w trakcie nauki każdego języka. I jeżeli chodzi o słownictwo, jeszcze mi się jedna rzecz przypomniała, bardzo ważna dla początkujących, to to, żeby nie uczyć się tylko i wyłącznie pojedynczych słów, tylko też uczyć się w kontekście, czyli na przykład wymyślać jakieś zdanie do danego słówka. I tutaj może Wam się nasunąć coś takiego, że jak mam wymyślać zdanie, skoro jestem początkujący. A no właśnie, tutaj nam się kłania z kolei ele- element gramatyki, tak? Bo jeżeli my będziemy równolegle w miarę iść, czyli będzie i trochę słownictwa w naszym procesie nauki i trochę gramatyki, to Wy momentalnie będziecie w stanie te mm, zdania proste, podkreślam proste, układać i mogą się czasami składać tylko z dwóch słów i to jest też ok, to jest pewien element, który musimy uznać. Musimy uznać, że tak po prostu jest i kroczek po kroczku sobie dążyć do tego wyższego poziomu i wtedy gwarantuję Wam, że zdania będą na pewno dużo bardziej złożone. Słuchanie jest bardzo ważne z takiego powodu, że tak jak mówiłam, idziemy równolegle, rozwijamy równolegle te wszystkie elementy typu gramatyka, słownictwo, ale słuchanie daje nam takie doładowanie, bo jeżeli my będziemy nasz mózg przyzwyczajać do brzmienia jakiegoś języka, to automatycznie on się będzie szybciej, on będzie szybciej wdrażał w życie to, czego uczymy się tak powolutku, typu słówka i gramatyka. I to akurat wiem z własnego doświadczenia, bo dopiero kiedy zaczęłam słuchać bardzo dużej ilości podcastów po hiszpańsku, na przykład zaczęłam nieświadomie, dosłownie nieświadomie używać w mojej konwersacji subjuntivo. I teraz co jest ważne w tym słuchaniu? Nawet na początku naszej drogi z hiszpańskim warto słuchać rzeczy autentycznych. I teraz analogicznie, jeżeli jesteśmy na początku hisz- nauki hiszpańskiego, to oglądajmy sobie bajki, coś dla dzieci, coś prostego i na przykład równolegle słuchać sobie bajek, ale także od czasu do czasu posłuchać jakiegoś trudniejszego podcastu i tak zacisnąć zęby i po prostu słuchać. I jeżeli, ja wiem, że to jest frustrujące i nie każdy jest w stanie wytrzymać, że oni mi tutaj gadają, a ja nic nie rozumiem, ale jeżeli nie jesteście w stanie wysłuchać całego podcastu, takiego trudnego, no to słuchajcie na przykład tylko przez dziesięć minut albo przez piętnaście minut. Pamiętajcie, że wszystko to, co zrobicie ponad zero, to już jest naprawdę dużo, czyli jeżeli macie w ogóle nie wysłuchać podcastu, to wysłuchajcie chociaż przez pięć minut, to i tak jest już bardzo dużo, ale myślę, że to też jest bardzo ważne, szczególnie na początku tej nauki hiszpańskiego, bo często na początku jesteśmy tacy zajarani, a potem okazuje się, że no, to jest praca, którą trzeba wykonać na takim kursie. Te momenty zniechęcenia przyjdą, to jest pewne, to nie jest tak, że każdy, każdy przechodzi tą swoją drogę przez naukę hiszpańskiego tak gładko. Tylko pamiętajcie o jednym, że sukces taki językowy w tym przypadku osiąga się pomimo tych wszystkich potknięć, pomimo tej całej frustracji i niechęci, a nie dlatego, że nagle nam wszystkie okoliczności zaczęły sprzyjać i taka już tylko i wyłącznie prosta droga do tego celu nas czeka. Także o tym pamiętajcie. Nie czekajmy z próbą rozmowy, z próbą konwersacji, aż do momentu, kiedy będziemy znać cały hiszpański, bo ten moment po prostu nigdy, nigdy nie nadejdzie. Ja mimo że jestem nauczycielem hiszpańskiego, wielu rzeczy jeszcze nie wiem i wcale się tego nie wstydzę. Musimy dać sobie prawo do tego, żebyśmy czegoś nie wiedzieli. To jest naturalne, jesteśmy tylko ludźmi, jesteśmy cały czas w tym procesie nauki i to jest bardzo fajne, że jest jeszcze wiele rzeczy do odkrycia. I nie oczekujmy od siebie, że to, że uczymy się hiszpańskiego, to już znaczy, że my musimy znać każdy aspekt tego języka. To tak nie działa.
Więc nie czekajmy na ten idealny moment, żeby się do kogoś odezwać, bo on po prostu nie nadejdzie i musimy pożegnać ten nasz perfekcjonizm i starać się nawet na podstawowym poziomie do kogoś odzywać i korzystać z tych okazji, które mamy. I ostatnia rzecz, która jest bardzo ważna na początku, ale w sumie nie tylko na początku nauki, to jest planowanie. Ja wiem, że nie każdy tak lubi sobie planować i o tym rozmawiałam niedawno z Klaudią z bloga Optimismo Compartido. Jest cały podcast na ten temat u mnie na kanale, także jeżeli ktoś jest bardzo, bardzo zainteresowany tym tematem, to może sobie posłuchać. Ale taka refleksja, która mi się nasuwa w związku właśnie z planowaniem i w związku z byciem na początku tej drogi z hiszpańskim, to jest to, że brak planu jest zawsze gorszy niż zły plan. Czyli nawet jeżeli wasz plan nie będzie idealny, to on jest i tak lepszy niż sytuacja, w której kompletnie nie macie jakiej, jakoś tej nauki rozplanowanej. Czyli jeżeli tak zupełnie idziecie na żywioł, to jest bardzo prawdopodobne, że ta idea nauki hiszpańskiego po prostu zostanie w którymś momencie porzucona. Jeżeli em, macie choć trochę takiej chęci w sobie do planowania, to róbcie to i też bez takich wyrzutów sumienia, że to jest zły plan, że ja nie wiem, jak to zaplanować. Pamiętajcie, że to Wy najlepiej wiecie, jak tego języka macie możliwość się uczyć, bo każdy dysponuje innym zasobem czasowym, innymi okolicznościami życiowymi i trzeba to też pod siebie dopasować. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Fajnie, że dotrwaliście tutaj do końca tego filmu i mam nadzieję, że do zobaczenia. Hasta luego!